Biedronka, ach Biedronka, codziennie zjebane ceny. Oto oferta na święta. Karp idealny na wigilijny stół, do zakupu żywe. A jak sobie do domu dostarczysz takie cielsko, to już twój problem. Cena to jedyne 1500 100 900 zł. Petardy Piccolo, idealne dla dzieci do lat 3. Na imprezie noworocznej to na twoje petardy wszyscy zwrócą uwagę. Testowany na Hiroshimie. Cena to jedyne 999 999 999,99 dolców. Gra GTA 4 na konsolę Pegasus dostarcza emocje jak przy wyścigu ślimaków. Zero przemocy, ale dużo krwi i dragów. Polecamy dzieciom od trzeciego roku życia. Cena to 12 miliardów 345 milionów 678 910 zł. Balony dla dzieci, do wyboru w trzech kolorach, stworzone z myślą, by nie dopuścić do dziecka znaczy z myślą, by uszczęśliwić dziecko. Bardzo dobrze nadają się jako ozdoby na imprezę sylwestrową. Cena to 2000 zeta za sztukę. Seksowne bokserki w seksowne słoniki. Zajebisty prezent pod choinkę, wyprodukowane w Tadżykistanie. Weź na ramię i zanieś je mamie. Jest to najnowszy krzyk mody ustalony przez Biedronkę. Cena to 10 miliardów 987 milionów 654 321 rubli. Szampan, a raczej szympan. Nie można sobie wyobrazić Sylwestra bez tego asortymentu. Uwaga, w butelce można się doszukać śladowych ilości kału oraz moczu szympansa. Zawiera 99% alkoholu metylowego. Cena to aż złamany grosz. Za produkt należy zapłacić w Polbanku, bo inaczej chuja z zakupu. Produkt sprzedajemy tylko osobom niepełnoletnim. W Biedronce na święta jest cena jebnięta. Zapraszamy do zakupów i Merry Christmas madafaka.